To nasza fikotowa łódka. Fibi, idź morsuj.
Co? Co?
Czołem w grudniu. Idę sobie po rękawiczki na łódkę. Łódka jeszcze nie jest na brzegu, jeszcze jest na wodzie, ale w ostatnich dniach no przywaliło nam zimą, jak widać. I co? No i jedziemy sobie po okolicznych jeziorkach się porozglądać troszeczkę, zobaczyć, jak wyglądają, czy gdzie niektóre jeziora już nie stanęły. Nasze jeszcze dosyć długo, myślę, nie stanie, ze względu na to, że za kilka dni już zapowiadają mocne plusy na termometrach. No ale teraz jest -4 albo -5. Jest taka naprawdę zimowa aura. My jesteśmy już po całej pracy nad komiksem Fikoty. Także komiks już poszedł do druku. Jak widać, wory pod oczami, kurcze od monitora się porobiły. Trzeba trochę świeżego powietrza zażyć, ale komiks już jest w druku i na same święta będzie miał premierę. Także do zobaczyska nad wodą. Ja idę po rękawiczki i jedziemy zrobić rekonesans po okolicznych jeziorkach. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale tu już jest kasza. Cholera jasna. Tu przy brzegu już zaczyna ścinać. No to nasza fikotowa łódka. Cholera, musiałem wejść do wody. Mam nadzieję, że mi przez gumowce nie przeleci. Ale ja tu mam rękawiczki. To już chyba na górę zabiorę. Tak czy inaczej, już drugi sezon z tą łódką naprawdę świetnie się spisała. Nie możemy nic złego na jej temat powiedzieć, a w naszych łapach to łódka pracuje, no tak myślę, że ze 150 dni w roku to ona na wodzie jest. Używana, nie tak zacumowana. Śnieg całe szczęście suchy, bo spada z auta bardzo łatwo. Gorzej by było, gdyby to był mokry śnieg i by przymarzło. O Jezu.
No tutaj bez terenowego auta by było na co dzień ciężko funkcjonować.
Ślisko? Ojej.
Wczoraj komiks został oddany już do druku. No i teraz zasłużona chwila relaksu. No. Ale jedziemy jeszcze po fajny mebelek do naszego salonu. I tak przy okazji po drodze po jeziorkach. Myślę, że to raczej będzie kilka rzutów, kurczę, bo na pewno zaraz plecionka się zmrozi i tyle będzie z imprezy.
Splecie.
Aha, czekaj, bo już zamarza. To nie takie proste. Zobaczmy, co tu jest.
A to, co teraz uprawiasz, to jest takie wędkarstwo bezlodowe.
Przelotka. To jest to, co ja teraz uprawiam,
<laughs> Nie wiadomo co.
to jest machanie kijem.
No i fajne jest takie zimowe wędkowanie, nie?
No, ale chyba jedną wędkę w żyłkę uzbroję,
Zupełnie inny klimat. No.
bo się nie da na plecionce po prostu już działać. Jeszcze parę rzutów tutaj, zanim mi plecionka całkiem skostnieje i nawet to machanie nie będzie już możliwe.
I jak?
Nic z tego nie będzie.
I chłopaki, weźcie się, nie wygłupiajcie i open das auto.
Co?
<laughs> Open das.
Patrz na trampka, wygląda jak borsuk.
Hej, skąd wracasz?
Ty, no mogłem raz złapać jakąś rybę, kurde, na filmie.
Dla odmiany. Nikt ci nie wierzy, że ty łapiesz.
Wszystkie te ryby takie wstydliwe, nie mają oparcia na szkło w ogóle. Wszystkie ryby jak łapię, to poza kadrem.
No bo się nigdy nie mieszczą w kadrze.
No bo ja takie wielkie ryby łapię, że na kadr to one są za duże.
Jeden koleś poszedł pływać.
O. Erdykam. To trochę wygląda, jakby to jezioro stało.
Kochanie, co robisz?
Chucham w szczytówkę. No ta kasza jest jeszcze taka, że przynęta przez nią przechodzi, ale tu z brzegu to już jest no gęstawa.
Czyli uprawiasz takie wędkarstwo przedlodowe.
No wędkarstwo kaszane. <laughs> W sumie wędkarstwo w moim wykonaniu to zawsze kaszana, no ale... <laughs>
<laughs>
Ale jaja. Dobra, to teraz zobaczysz hita.
Okej. Co będzie?
Lodowe koguty. <laughs>
Co tu się od...
No.
Pi!
To jest kurde.
No w końcu my jesteśmy satyrą wędkarską, no ludzie.
Pani, ale o co chodzi?
<laughs> Nie wiadomo, bo na pewno nie o ryby. Tylko wiesz co, tak się zastanawiam. Jak mi by tutaj siadł na przykład szczupak, powiedzmy życiówka, tak skromnie, to jak ja go wypuszczę?
Kuj!
Co?
Kuj!
Co? Co?
Kuj!
Dobra, ja nie wiem, po co ja to robię.
Dla przyjemności, jak zwykle.
Ty, dwa razy w tą samą dziurkę trafiłem.
Ej, fajnie. No to jak oceniasz to coś?
No dobra, głupawka mnie złapała, no bo to naprawdę jest głupie, bo przyszliśmy, myślałem, że tutaj będzie normalnie jeziorko, a jeziorko jest prawie ścięte. Jak się rzuca, to przynęta przechodzi przez tą kaszę. No to wiadomo, to nie ma większego sensu oprócz pośmiania się. Także co, no jest tu przepięknie.
Ale fajnie jest.
Tylko no przyjść tutaj albo rzeczywiście zimą, jak ten lód będzie gruby na okonie, albo z wiosny, no to może być tutaj naprawdę magicznie.
Na okonki. Czekamy na lód w takim razie. Powędkujemy trochę z lodu, nie? Nagramy jakieś fajne filmiki.
No.
Hej!